Witam serdecznie na kolejnej wideo recenzji na kanale Figurkowych Pasjonatów 1/6 plus. Moi drodzy, dzisiaj będę chciał Wam przedstawić kolejną figurę, statuę firmy Prime1Studio wraz z Blitzway. Jest to figura Alien z filmu Alien, a dokładnie postać Ripley w skali 1/4. Jak widać, pakowanie jak zwykle solidnie. Wyjmuję teraz ochronne rogi, które są styropianowe. Tutaj dalej Państwo widzą ochronną folię bąbelkową. Jest to dobre rozwiązanie. Po bokach nie mamy w tej statule styropianu. Mamy właśnie tą folię, którą można bardzo ładnie powyciągać i później włożyć w to samo miejsce bez zbędnego bałaganu. Statua jak zwykle bardzo dobrze zabezpieczona. Pudełko główne, następnie pudełko kolorowe, do tego jeszcze folia ochronna, no a w środku sam styropian, w którym znajduje się w wytłoczkach nasza figura. Tak to mniej więcej się prezentuje. Pudełko dość małe, jeżeli chodzi na skalę 1/4, ale ja jestem z tego zadowolony ze względu na to, że miejsca coraz mniej w moim domu na te rzeczy, dlatego minimalizacja opakowań na plus. Statua oczywiście jest sztukowana na świat, 790 sztuk, wersja bonus z jajem obcego. Lubię to wszystko otwierać, jak jest nowiutkie, pachnące, bo po prostu no, każdy kolekcjoner na to czeka, tym bardziej jak się długo na taką pozycję czeka. Ja na nią kilkanaście miesięcy czekałem. Przyszła wprost od Prime1Studio, więc jestem mega zadowolony. I oczywiście standardowo firma Blitzway jeszcze do tego robi zabezpieczenia pasowe. One też są bardzo fajne ze względu na to, że zabezpieczają całe pudło przed jakimiś uszkodzeniami. Mamy także na górze instrukcję, która jest też mniejsza już w formie książeczkowej i fajny bonusik, o którym zaraz Państwu powiem. Otwierając główną tutaj podstawę, mamy już zabezpieczoną również naszą Eleni Ripley, która jest ofoliowana. Najważniejsze elementy są również ofoliowane, przytwierdzone. Nie ma prawa co tutaj się cokolwiek zrobić. W drugim opakowaniu mamy bazę, która jest Z jednej strony metalowa, a z drugiej strony plastikowa. No i oczywiście przechodzę do punktu takiego gwoździa programu. To jest nadanie takiej, można powiedzieć, certyfikatu jakości, jeżeli chodzi o tą statuę. Jest ona w pełni licencjonowana, stąd dlatego takie fajne opakowanie dostajemy z hologramem. Moi drodzy, małe, a cieszy, myślę, że fajny, fajny bonus dodany do produktu premium. Tak, to więc położyłem już wszystko na bazie obrotowej, włożyłem baterię, kręci się to, jak Państwo widzą. Świetny efekt w trójwymiarze, jeżeli chodzi o tutaj tą bazę. Jak się patrzy do środka, to tak jakby się patrzyło w głąb jakiegoś tunelu. Wszystko ładnie oświetlone, poboczne lampy, nic dodać, nic ująć. Malowanie jak zwykle na najwyższym poziomie. Wszystkie szczegóły, detale są zachowane. Oczywiście podstawa jest w pełni plastikowa. Elementem metalowym natomiast jest właśnie ta obramówka, czyli tutaj ta cała baza, ten cały element metalowy, który jest, czyli ta bariera, naprawdę dużo waży, świetnie dopasowana, również świetnie pomalowana. Element, no myślę, że dający tej podstawie jeszcze głębsze przekonanie, że to jest jednak produkt premium. Sama Eleni, jak widać, w pierwszej fazie postawiłem ją bez żadnych elementów dodanych, wygląda świetnie. Elementy oczywiście są materiałowe, naboje to wszystko to są też osobne elementy. Firma Blitzway się właśnie w tym tutaj aspekcie jest prekursorem tego i naprawdę fajnie jej to wychodzi. Jeżeli chodzi o poprawienie twarzy, z prototypu było no tak średnio, ale finalnie jestem bardzo zadowolony. Efekty tutaj potu, efekty zadrapania, krwi są naprawdę na wysokim poziomie. Buty również świetnie zrobione, spodnie materiałowe, suwaki metalowe, nic dodać, nic ująć. Naprawdę jestem pod wrażeniem tej statuły. Dodając kolejny element, rękę, mamy już tam też zegarek, zegarek też był świetnie zabezpieczony. To też trzeba powiedzieć jednak, że każdy element tutaj przez Prime1Studio jest dopieszczony, żeby nic się tam nie stało, nie łamało, naprawdę mega, mega, mega. Jeżeli chodzi o kolejne elementy, torby, takie inne rzeczy, to są już elementy mniej, gdzieś tutaj się może coś połamać, to jest oczywiście też materiałowe. Chciałbym tutaj ten mit obalić, że wszystkie te statuły gdzieś tam się łamią, coś nie, nic się tam tak aż nie łamie. Trzeba po prostu do tego podchodzić z dystansem, wszystko się może zdarzyć. Jeżeli chodzi o te Karabin pulsacyjny, miotacz ognia, to jest wszystko plastikowe. Wiadomo, musi się to jakoś utrzymać tutaj na tej statule, więc nie mamy co tutaj za dużo od tego wymagać. Dodatkowym bonusem jest oczywiście to jajo. Bardzo fajny dodatek, można sobie postawić w każdym kącie, tam gdzie człowiek chce. Myślę, że też na plus jest właśnie takie rzeczy, gdzie elementarnie one <laughs> mogą nam się do niczego nie przydać, a później jednak gdzieś możemy sobie je postawić i inaczej to już wszystko wygląda. Powiem tak, spodziewałem się naprawdę gdzieś tam, no bo po tych zdjęciach, po tym wszystkim, że będzie to jakiś produkt gorszy, a dostałem naprawdę jakościowo mega, mega, jeszcze raz mega chciałbym powiedzieć, pozycję. Myślę, że kolekcjonerzy na całym świecie, nikt nie powie złego słowa o tej pozycji. Ja jestem szczęśliwy, że jedna sztuka jest teraz u nas w Polsce, na pewno więcej kolekcjonerów też zakupi tą statuę. Cieszę się bardzo, że jest w moim posiadaniu. Jest to oczywiście kultowa postać tutaj z lat moich 80., 90., gdzie na tym filmie się wychowałem, zjadłem zęby. Stąd dlatego tym bardziej jest bliska mojemu sercu. Polecam każdemu tą pozycję, tak jak i inne pozycje z firmy Prime1Studio, z dodatkiem firmy Blitzway, która no naprawdę fajnie potrafi gdzieś te statuły dodać im jeszcze taki smaczek, dodając różne elementy materiałowe. Powiem tak, czekam na kolejne pozycje i mam nadzieję, że będę mógł się z Państwem tym podzielić. Dla mnie, jak i pewno dla większości z Państwa, każda pozycja kolekcjonerstwa, którą otrzymamy, wzbudza wiele emocji. Od takich podstawowych rzeczy, czy to dojdzie do nas w całości, po to, jak to później będzie finalnie wyglądało. Stąd postanowiłem teraz, jeżeli będę otrzymywał jakąś fajną pozycję, czy ktoś z naszej grupy, nagrywać takie właśnie wideo recenzje, żeby można było bardziej przybliżyć nie tylko samymi fajnymi gdzieś tam efektami specjalnymi, przyciągnąć widza do tego, ale także taką zwykłą, prostą, tak jak ja to robię, wideo recenzją, która płynie w pełni z mojego serca. Ja się do tego w ogóle nie przygotowuję, nie czytam na ten temat różnego rodzaju artykułów. Po prostu to, co widzę, to Państwu mówię. Czy to się komuś podoba, czy się może komuś nie podobać. Każdy oczywiście może mieć swój gust. Ja to widzę tak i dla mnie na przykład ta pozycja, jeżeli chodzi o Ellen Ripley z Alien, jest numerem 1 w mojej kolekcji na dzień dzisiejszy.
Korzystając z okazji, chciałbym pozdrowić również każdego kolekcjonera w Polsce. Moi drodzy, bawmy się tym hobby, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Cześć.